Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym przedstawić czytanie miesięczne dla Skorpionów na miesiąc kwiecień dwa tysiące dwudziestego drugiego. Na początek serdecznie dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze, które pozwalają mi na rozwinięcie tego mojego kanału. Mam lepsze zasięgi wtedy. No i rozpoczynam czytanie. Jak zwykle przypominam, czytanie jest ogólne, nie będzie rezonować ze wszystkimi, więc proszę, proszę nie dopasowywać na siłę czytania, bo na pewno nie będzie ze wszystkimi rezonować, to jestem pewna na sto procent. Tylko brać to, co pasuje i nie traktować czytania jak wyrocznie. Z jaką energią wchodzą Skorpiony, co jest podstawą tego, co pomaga lub przeszkadza, co odchodzi, co przychodzi, o, co w głowie, w myślach, w planach, jaka jest energia przy Was, jak się wyczujecie, energia z zewnątrz, czego nie wiecie, czego się nie spodziewacie i wynik. No tu jest pokazane, że coś się kończy. Skorpiony przestają czekać na coś. Brak im też cierpliwości do czegoś. Dostają też jakieś pieniądze, na które długo czekały. Jakieś, może, może biorą jakieś swoje inwestycje długoterminowe. Na przykład. Tak więc tu tak się pokazuje finansowo. Natomiast, e, natomiast wy tutaj jesteście w, jesteście w jakiejś energii, że na przykład związek się wam rozlatuje, albo gdzieś, gdzie się nie czujecie się już bezpiecznie. No, bo tu jakieś takie te karty, no jeszcze na dodatek dziesiątka wyskoczyła mieczy, czyli rzeczywiście coś tutaj ciężko, coś tutaj ciężko jest u was z czymś.
No właśnie. To pokazane jest, że jakby się związek roz... To jest, to jest para. Czyli kończy się jakaś umowa, kończy się związek, kończy się współpraca jakichś osób ze sobą. Czyli wspólni, na przykład wspólników jakichś. Tu jest też karta wspólników. Tu też jest jakiś y, podjęty wybór. Tu jakieś wybory podjęte dotyczące te, tego. Tu jest pokazane, że no nie ma jakiejś radości w jakimś związku. Ta karta zawsze mi mówi, że ten związek albo jest na zasadach takich przyjacielskich, chociaż ta karta w odwrocie mówi, że tu fałszywi przyjaciele są. Ale również ta karta mi mówi o tym, że to jest związek, w którym nie ma zgodności charakterów. Na tej karcie jest pokazane akurat, że ona ma tę wodę. Ale normalnie na innych kartach tam jest woda i ogień. Czyli no, woda z ogniem nie pasuje. Tutaj jest akurat tak pokazane. Może być też, że jest zbyt, zbyt duża wylewność też. Jakiś tutaj mm, nadmiar tych uczuć jakiś. Ale tu bym się skłoniła przy tym, że tu w tym związku albo przy tym związku jakieś tu się pojawiają albo fałszywe osoby, albo jakieś trójkątne sytuacje, bo co pomaga lub przeszkadza, to tu jest pokazane, że kończycie z jakąś przeszłością, z jakąś złym, złe wspomnienia tu są dotyczące czegoś. Normalnie, normalnie to tutaj jest umowa, a tutaj jest zakończenie, czyli może być, że to też będzie rozwód jakiś. Albo ta karta również mówi o braku porozumienia w pozycji prostej, no to możecie tu też pokaz- może się pokazywać, że gdzieś tu się dogadujecie, zaczynacie się dogadywać z kimś. Ale raczej tu mi się pokazuje, no bo tu są te karty obok. Tu się, tu, to jest, to jest związane, to jest związane raczej z tym, że tu się coś kończy. Tu jest ewidentnie pokazane. No. Odcinanie.
Kończy się jakiś związek. Jakiś bezpieczny, bezpieczny związek. Nie ma tutaj radości. Funkcjonuje na zasadach koleżeńskich. No i tu jest zakończenie. To jest związane z jakimś przeszłością. To jest od dawna, od dawna, to już jest bardzo dawno się tak ciągnie. Pokazane jest, co odchodzi. Odchodzi, albo wy odchodzicie, bo to jest skorpion, rak, ryba. Tylko że wy tu już jesteście tacy, to jest pokazana osoba przewrażliwiona, osoba, która nadużywa, która jest trochę w takim stanie emocjonalnym, takim rozchwianym. To jest odcinanie, albo wy odcinacie taką osobę i to nie jest koniecznie z tego trygonu, chyba że będzie z innego znaku, odcinacie, jakaś prawda przychodzi, albo wy sami tu odchodzicie, bo przychodzi do was jakaś prawda. To jest uświadomienie sobie czegoś. W głowie niestety nie widzicie, aby... Tu jest też osoba spod znaku strzelca. Może być też, że podstawą tego, że się to rozlatuje, jest jakiś romans ze strzelcem. Tak? A w głowie jest, że wy już tu nie widzicie, aby się miało coś polepszyć z jakąś osobą. I to jest osoba z trygonu powietrza. Waga, wodnik, bliźnięta. Może ktoś z was jest i nie widzi, i nie widzi, aby tu się miało coś polepszyć z tą osobą. Jakieś pogorszenie sytuacji. Może być też, że ktoś w głowie ma, albo miał, czy będzie miał, żeby wyjechać, podjąć jakieś decyzje. Przychodzi coś toksycznego, jakiś strach. No. Albo koziorożec, bo to jest też karta monet, to jest ziemski, ziemska energia. Chyba że przychodzi jakieś uzależnienie od kogoś, albo od finansów, albo od czegoś, co, przy, co jest nowe. Czyli może się tu pojawić coś nowe, co was będzie bardzo przywiązywać do siebie. Ale co, to nie wiadomo.
I wy tu jesteście w tej energii walczenia. Wy skorpiony, tu jest skorpion. Skorpion nie umie sobie poradzić trochę. Jest w pozycji odwrotnej ta karta. Trochę boi się zakończyć. Mimo że przychodzi jakaś prawda o czymś i wy tu walczycie. Stawiacie opór czemuś. Bronicie się. Przeciwstawiacie czemuś. Może, że przeciwstawiacie się kończeniu z czymś. Albo to wy jesteście i tu właśnie walczycie o coś. Z zewnątrz wyzwolenie się. Przychodzi wyzwolenie i rozpoczęcie, przychodzi nowe uczucie. Czyli tu są te początki jakieś nowe. Te asy. Te asy pokazują na coś, na potencjał jakiś, na coś, co nowego, bo tu się kończy albo z powodu tej osoby, tego strzelca, albo z powodu jakiejkolwiek innej osoby. Wy się tu to coś dowiadujecie, kończycie i nie widzicie dalej, e, nie widzicie, to znaczy nie planujecie. W głowie, w głowie macie takie myśli, że tu musicie podjąć e, jakąś decyzję, bo nie widzicie już tu sukcesów żadnych. Natomiast przychodzi coś, co was uzależnia, coś, co przywiązuje, coś, co jest po prostu bardzo kuszące może. No, coś nowego, bardzo kuszącego do was przychodzi. Wy się tu bronicie przed czymś, może odpieracie ataki jakieś i uwalniacie się, rozpoczynacie coś nowego, o czym nie wiecie, czego się nie spodziewacie, że tę walkę zakończycie i będziecie się czuć szczęśliwi. Na koniec jest odejście. Tak. Odejście, aby przemyśleć, odejście, aby być trochę samemu. Co niektórzy odejście na emeryturę, jeżeli by chodziło o pracę. Może być, że kończycie umowę o pracę. Praca była dla was stabilna, bardzo bezpieczna. Nie ma tutaj już współpracy, kończenie umowy w pracy, w której byliście już bardzo, bardzo długo, od dawna. Odcinacie się od tego wszystkiego, bronicie się jeszcze przed czymś, ale jest zakończenie czegoś i rozpoczęcie czegoś, czyli rozwój własny. Coś tutaj, jakieś zakupy, jakieś kuszące zakupy, jakieś, jakieś inwestowanie w jakieś rzeczy. Poczucie się szczęśliwym, czyli przestaniecie się walczyć o coś, Uświadomicie sobie, że musicie coś zakończyć, bo to już nie ma sensu i odchodzicie. Gdzieś w miejsce, gdzie no, będziecie albo przemyśliwać, albo tak powiedziałam, na emeryturę, albo gdzieś w jakieś miejsce, gdzie będziecie chcieli pobyć sami, gdzieś przemyśleć coś. To jest karta brama, czyli opuszczenie czegoś, co też wam już nie służy, co, jest, co wam nie przyniesie już żadnych sukcesów, co wam nie przyniesie już rozwoju tam i nie ma sensu, aby tam tkwić. No. To jest też osoba z podznaku Panny, tak jak powiedziałam. Tu jest skorpion, szczelec, to jest trygon wasz, skorpion, rak ryby, waga bliźnięta, wodnik i koziorożec. Czyli tak bym to widziała tutaj u was. Nie wiem, jakie osoby są przy was, które tu osoby pasują i czy to cokolwiek pasuje. Ale fakt faktem pokazane było, że już dłużej czekać nie będziecie na coś. Może z jakimiś decyzjami. No i to jest wasza karta, skorpion, rak, ryby. Trzeba by rada taka, byście byli sobą. No po prostu byćcie sobą. Skupcie się na sobie. Może bardziej skupcie się też na emocjach tutaj. Podejdźcie tak na spokojnie też. No tutaj król kielichów to jest osoba spokojna. Osoba, która podchodzi tak z uczuciami, z, taką, z takim zrozumieniem, z empatią do jakiejś sytuacji. Albo może macie taką osobę, no to może y, zwróćcie na nią uwagę, jeżeli macie taką osobę, czy panie, czy panowie, jakąś osobę taką z waszego trygonu, która przyniesie wam taki spokój, albo byćcie sobą. Tak więc dziękuję za wysłuchanie Skorpionom, życzę wszystkiego najlepszego i do następnego razu.